Orajcie stąd, ja tu mam zlagowanego czanka.
Nie, on dopiero teraz zjadł koksa. On dopiero teraz zjadł koksa.
On już za... To za dwa koksy! Za dwa koksy!
Ej, ale mnie tu ladży,
Mnie też.
No mnie też tu ladży.
chłopacy.
O, imforew, bielarzy.
Tam jest zbagowany.
Ej, weźcie mnie. Ej, dobra, ja...
Świetlan do...
Ja z... Ej, mnie tu
Imforew.
Zabierz koks.
ladży. Ej, no kurwa, pomocy, bo zginę przez was, nie?
Mnie też. To jest Forew.
Jest ktoś za mną, Faulo,
Dawaj,
Przerzućcie spinka im
czy coś?
odblokowuję go.
Nie.
wszystkich.
A to ty. Dawaj, szybko. Pa.
Ja koksa zjadam.
Honora, Honora. A.
Ja nie mogę.
Ej, mnie dwóch! Mnie dwóch!
No mnie też dwóch stary tyra. Ich jest dwa razy tylu co nas. Weź zawołaj resztę.
No to kur...
Właśnie.
Kurwa, umrzesz.
Ej, klepa jest pod naszym kubem.
Yy, czekaj, czekaj, z kim?
Klepa na moście, chłopacy!
Adek, dwóch mnie goniło.
Dawaj, ej, śmietan, dawaj pod nasz kuboid.
No, jadę.
Adek, dawaj w niego wjeżdżamy.
Na ilu? Ilu na ilu?
Nie wiem, dłużej.
Od mostu.
Ej, jest skinek, skinek.
No
No jestem.
Złapałeś coś, coś jakoś pięć dwa czy coś?
Poczekaj, bo mam po dziesięć F P S ów.
Kurwa!
Bo tam jest lagi są.
O chuj tu chodzi, że ja na Kuboidzie mam po pięć
A co ty jesteś w bazie?
No ja tak samo.
Biegnę mam.
Ej, chłopacy,
sześćset kratek mam.
Dobra, dawajcie, niech jest.
Dasz mi?
Dawajcie.
Pomagajcie temu Śmietanowi.
Ej, Maciek no!
Cały czas te drzewka tam sadzi, a ktoś sobie spala.
No dobra.
No właśnie też się zastanawiam, kto to
Ej, kurwa, mam Mam kapela chłopacy.
Lichy!
Orka pod fosę, ej.
Lepiej się.
Lepiej się
Pierdalam stąd.
Tylko nie jestem pewien, co do tego jarania.
Kurwa.
No i Nie sadź drzew na naszym
Nie ma laga.
Wyjdź pod nygę.
sektorze, do cholery.
Pierdalam skinek, weź ich.
Na jakim F-ie to jest?
Damiano!
To patrzcie. Hop. I oramy.
Damiano, dawaj, dawaj.
Na górę, na górę jak możecie wjeżdżamy. No, Kuba.
Po co na górę? Po co? Ej, pomóż.
Ej, ja idę, Adek, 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 jestem. Odwróć się, Adek.
Kurwa, no.
Już się loguję.
Nie pora, jak możesz to...
Adek, jestem, chodź tu.
Śmietan, śmietan, idę, idę, idę.
Kurwa, ale ktoś ma echo.
Orkę, orkę, dawaj.
Gdzie klepa?
No po Kuba.
Pod kubem.
Przed Kubą i idę.
Wchodzę.
Chodzisz? Dawaj, gruby, wbijaj.
Zamurowałem mu wodę, ej. Markardę.
Dobra, ja idę zmienić seta.
Ej,
No, na moment musiałem bo...
Jak się
Ej, Ketro, ogarnij to
Ej, dawajcie
No, to jest patologia.
Echo.
Dawajcie go, dawajcie go! Ej, on jest
Ej, w wodzie się klepie Ketro! Pomagajcie mu! Ketro jestem, Ketro czekaj.
Ej, trzech
Ketro jestem. Ketro jestem.
Cicho, bo
Lenszman.
Dawajcie, dawajcie, ej, ej, oni mnie odciągają.
Dawaj,
No, pomagajcie Ketro, ej. Pomagajcie Ketrowi.
Ej, mam czterech, mam czterech.
Masz trzech. Jestem Ketro, czekaj.
Tam trzech.
Mam dwóch.
Ketro jestem.
Mam dwóch, spoko. I'm Forest, czemu ty nie pomagasz?
I'm Forest.
No, Inforest.
On nie ma koksu.
Ej, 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 dawajcie, bo seta muszę zmienić.
Mam, mam tylko To sypię.
Ja już zmieniłem.
Ej, pomóżcie Ketro.
No to od razu.
No jestem obok
Dawaj, Lichy, dawaj, pomóż.
Ketro jestem. Dawaj.
Seta muszę zmienić.
No tutaj, Lichy, co ty robisz? Co ty patrzysz? Co to za ring?
Ej, w ogóle Lichy, czemu ty w ogóle
Ej, nie, no ja
Ketro, oraj szybko!
No
My cię osłaniamy. Ketro, już ogień.
Ale sam zostałem, chłopaki.
My pomagamy Ketro.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Na morzu.
No to dawaj, wracaj tu. Damiano, wjeżdżam, pomagam ci. Nie zostawiam kolegów.
Kupię koksa, dam dupę.
Ło! Ej, K S N jest na koksie jak coś. K S N.
Wjeżdżamy na grubo.
Ej, pomóżcie Kitkowi, Tak jestem.
Już?
Tak.
Jadę.
Laga ma, lag był.
Kto ma laga?
E, Insane. On, on jeszcze nic nie zjadł.
Ej.
Za bardzo.
Czemu oni tak dojeżdżają?
To ten insane.
A ja słyszałem, że czy tam kimś tam sojusz,
Ej, a może dawajcie wszyscy na jednego, żeby ktoś polizał.
No dobra, ale
Gdzie są te podnie?
To się nie uda.
tak wyszło, że się klepiemy.
Ej, Damiano, oraj.
Mogę wyjść przed bazę,
My poszliśmy się przejść, chciałem pokazać kuboid.
A chcesz się klepać, czy nie?
No, nie mam koksa.
No to, no to po co ci się wiedzieli?
No ja się mogę klepać.
Mhm, i padniesz.
Dawaj, da, ten Inforewowi pomaga.
Dobra, na jakie F, na jakie
Inforew nie ma koksów.
No to dawaj Inforew oraj do kupa, no stary.
Masz go, Nikitek, blokuj, bierzcie go, za tobą.
Kuba. Dojeżdżam.
Nikitek niepotrzebny koks jak dla mnie.
dwadzieścia jabłek z niego złapałem i koksa i
No dobra, nie jaraj się.
Ej, Nikitek za tobą! Nikitek za tobą, dawaj, pomóż.
Ilu was tam jest na ilu?
Ty, polizał.
Leży wokół.
Tylko ej.
siedmiu na ośmiu, ośmiu na ośmiu.
Lakama!
I po, i po leci.
On nie ma laga, on seta po prostu, tak jak my.
Ma ktoś pożyczyć jednego koksa? Tak, żebym nie zadał.
No weź tam lolman, zamknij ryj i świeć.
Dobra, wbijam.
Oni orkę robią, orkę.
No oni orają.
Orka.
Dobra, wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Ej, dawajcie za nimi, jak
wjeżdżamy, pomagamy.
Orkę robią.
Wbijamy bez koksu.
Pokażmy im, jak daty się klepią.
Orają na F trzy?
Ej, szoki jesteś?
Yy, na
Ale idzie typa...
No jestem.
Napisz do podu, że się klepiemy.
Dawaj, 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 dawaj.
O, Enderman.
Ale ja już mam setę, ja biegnę pod klepę.
No jak mój, nie zatrzymujcie się, tylko ich klepcie.
Dawaj, Nikitek.
Wbijamy bez koksu.
Wiem, nie.
On jest nasz.
Lolo!
Do ściany go, do ściany go.
Ale sorki, Adek.
Lol, Enderman.
To właśnie ja zbyt koncepcję mam, bo ja refiluję.
Ej. Yy, Adek, ile macie do outcastów?
Koksa zjadł, koksa zjadł.
Góry!
Koksa zjadł!
Yy, ten jest na koksie.
Ketro, Ketro, pomagam Ketro.
Ketro jest na koksie, ten jest na koksie.
Kordujcie.
pięćdziesiąt trzy na dwieście, trzysta.
Wyklokuj go stąd!
Idę komuś pomóc.
Ej, dawajcie go, dawajcie go!
On jest na koksie, to on jest Pixel na koksie, Alonora.
Pixel.
On już nic nie ma, on mają tylko
Ej, na koksie przecież ile?
Daj,
Z dwadzieścia sekund.
Ej, ile macie do outcastów, Adek?
Zostawił wodę!
Co trzeba było za mną lecieć, bo ja jestem koło nich.
Do outcastów mamy dwieście osiemdziesiąt.
A to podaj.
Ale nie, nie spierdalaj mi się.
Ej, śnieżkami dawajcie!
Widzę, widzę ich!
Dawaj
O, sorry.
Widzę jednego.
Nie wbija się Ketro mi pod ten, pod kobra.
Nie mam butulca.